Cześć, fajnie, że jesteście. Zapraszam do środka.
I beg to see the city. I beg to see the sea.
Jestem Kasia z Poliszdesign. Dzisiaj chciałam Wam pokazać swój dom.
You keep telling me to breathe.
Mój dom zaprojektowałam sama. Nie mogło być inaczej. Jestem projektantką wnętrz. Nie mogłam tej fuchy oddać komuś innemu. Jak widzicie, tutaj e, nie ma wielu kolorów, wzorów. Tak miało być. Miał ten dom być taką troszeczkę oazą spokoju po tym, jak na co dzień obcuję z gigantyczną ilością kolorów, faktur, różnych materiałów. Po pracy chciałam mieć dużo spokoju. Bardzo mi zależało na tym, żeby ten dom był przystosowany do życia naszej rodziny. Żeby elementy, które tutaj są, były bardzo proste w formie, ponadczasowe, takie może troszeczkę bardziej w kierunku modern classic. Nutka francuskich elementów też się znalazła. Projekt mojego domu okazał się jednym z najtrudniejszych, jakie miałam do tej pory, ponieważ znam tyle produktów, tyle różnych elementów, że nie wiedziałam, na co się zdecydować. Na szczęście dużo podróżuję, odwiedzam targi branżowe, odwiedzam fabryki i tak jak z niektóre lampy, które tutaj widzicie, wiedziałam, że będą tutaj na pewno, bo wypatrzyłam je na niektórych targach. Tak samo mile wspominam jedną z wizyt w fabryce Tubądzin, gdzie miałam okazję zobaczyć prototypy płytek Macieja Zienia. Dwie kolekcje, w których się zakochałam. Nie wiedziałam, kiedy będą dostępne, ale wiedziałam, że muszą się znaleźć w moich łazienkach. Beza poczeka, a może ja Wam je pokażę. To właśnie taki efekt chciałam uzyskać. Wtedy w fabryce właśnie w tym wzorze się zakochałam. Zobaczcie na te detale, każda płytka jest inna i jest tak naturalnie. Moim zdaniem to jest takie przedłużenie stylistyki, które panuje w moim domu. Moja codzienność to łączenie dwóch funkcji. Jestem nie tylko projektantką wnętrz, a jest to praca bardzo wymagająca, ale jestem także mamą dwóch pociech. Jest to bardzo energochłonne zajęcie, więc musiałam mieć taką małą enklawę tylko dla siebie w moim domu i takim pomieszczeniem jest sypialnia. To tutaj odpoczywam, to tutaj się relaksuję, to tutaj też ćwiczę. Biuro to, to pomieszczenie w moim domu, w którym spędzam również bardzo dużo czasu. To tutaj powstają wszystkie moje projekty, to tutaj dobieram próbki, kolory, faktury i tak naprawdę z tego pomieszczenia chciałam Wam bardzo podziękować za to, że byliście ze mną w moim domu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A ja wracam do swojej pracy.